Jeśli masz Elementora na stronie internetowej lub myślisz o tym, żeby go wykorzystać, to musisz zobaczyć ten poradnik. W tym filmie pokażę Ci 10 najczęstszych błędów popełnianych podczas tworzenia stron internetowych przy pomocy Elementora. Zaczynamy już teraz. Pierwszy błąd dotyczy motywu. Jeśli wybierzesz motyw, który jest niekompatybilny z Elementorem, to na Twojej stronie będą pojawiać się błędy, pewne elementy mogą nie działać prawidłowo. Jakie jest rozwiązanie? Wybierz motyw Astral lub Cadence, które działają bardzo dobrze z Elementorem i których możesz użyć do stworzenia strony internetowej lub bloga, czy też sklepu online. Więcej na ich temat możesz dowiedzieć się z moich innych filmów na kanale. Drugi błąd dotyczy nadużywania sekcji wewnętrznej. Bardzo częstym błędem jest stworzenie struktury jednokolumnowej, a następnie dodanie do środka sekcji wewnętrznej i dzięki temu tworzenie kolumn. Jest to błąd, który generuje bardzo dużo zbędnego kodu, który zwalnia naszą stronę, więc nie wykorzystuj tej metody do tworzenia kolumn, chyba że robisz to w świadomym celu, na przykład żeby ostylować pewne elementy. Jeśli tworzymy sobie układ naszej strony, to możemy stworzyć od razu strukturę, czyli mamy tutaj dwie kolumny, do których możemy sobie dodać różne bloki, na przykład tekst lub zdjęcie. Już niebawem jedynym poprawnym sposobem na tworzenie sekcji kolumn w Elementorze będzie wykorzystanie kontenera. Flexbox Container, mamy na razie tą funkcję w statusie beta, jest już stabilna, ale nie jest jeszcze wdrożona domyślnie. Jeśli uczysz się tworzyć strony na Elementorze, to warto, żebyś się z nią zapoznał. Możesz sobie uruchomić tą funkcję i dzięki temu będziesz mógł tworzyć strony w zupełnie inny sposób. Po uruchomieniu tej funkcji nie będzie już możliwości dodania sekcji wewnętrznej. Wszystko robi się przy pomocy takiej struktury. Jest to dużo lepsze rozwiązanie pod względem wydajności. Mamy też więcej możliwości edycji, pozycjonowania różnych elementów. Więcej na temat ustawień tego narzędzia dowiesz się z mojego kursu WordPress Elementor oraz w moich kolejnych filmach również będę wspominał, jak tworzyć strony na tym rozwiązaniu, gdy będzie już w pełni stabilne. Kolejny błąd to wykorzystanie lokalnych stylów danych elementów, czyli po prostu wejście w dany element, wejście w styl, no i ustawienie jakiegoś koloru, załóżmy ustawimy kolor czerwony. No i jest to błąd z powodu tego, że jeśli wszędzie ustawimy w ten sposób kolor, no to zmiana tego będzie bardzo czasochłonna. Wyobraź sobie, że zmieniłeś w ten sposób 200 elementów na Twojej stronie, czyli każdy element ma dedykowany kolor. I klient po na przykład zobaczeniu tej strony stwierdzi, może zmienimy ten kolor na niebieski. No i co teraz? Czeka Cię mnóstwo pracy, musisz przeklikać 200 elementów, no i ustawiać wszędzie kolor niebieski. Jakie jest rozwiązanie? Możesz wykorzystać style globalne, czyli gdy klikniesz sobie na własne style, mamy tutaj ustawione style globalne i dzięki temu możesz w jednym miejscu zmienić kolor wszystkich elementów na stronie. I gdzie ustawia się style globalne? Wejdź sobie w trzy kreseczki w lewym górnym rogu ekranu, wejdź w ustawienia witryny I tutaj będziesz miał możliwość zmiany kolorów. Gdy wejdziesz sobie w globalne kolory, mamy tutaj możliwość zmiany różnych kolorów, które możesz wykorzystywać potem na Twojej stronie internetowej. Drugie miejsce do wyznaczania koloru to ustawienie dostosuj i to ustawienie jest różne w zależności od motywu, jaki wykorzystujesz. Wejdź na ustawienia globalne, na Colors. No i tutaj mamy kolory wykorzystane globalnie na mojej stronie internetowej. I teraz jeśli chciałbym mieć na przykład kolor czerwony, to zmieniam ten kolor w jednym miejscu i wszystkie elementy będą czerwone. Jest to olbrzymia oszczędność czasu. Kolejny błąd to wykorzystanie elementu odstęp do pozycjonowania elementów na stronie. Czyli wrzucimy sobie tutaj odstęp, no i możemy sobie dodać na przykład 200 pikseli. Jest to duży błąd, ponieważ ta funkcja została wycofana bardzo dawno temu, została zachowana tylko po to, żeby stare strony stworzone przy tej technologii działały prawidłowo. Ona już nie jest wspierana i nie należy jej wykorzystywać. Dlatego usuwamy wszystkie odstępy stworzone w ten sposób. I jakie jest rozwiązanie? Możesz wejść sobie na kolumnę i w zakładce zaawansowane masz możliwość ustawienia marginesów, masz możliwość ustawienia odstępów, załóżmy 50 pikseli i od razu element zostanie przesunięty i w ten sposób ustawiasz odstępy dowolnego elementu na Twojej stronie internetowej stworzonej przy pomocy Elementora. Kolejny błąd to używanie wielu dodatkowych wtyczek, które rozszerzają funkcję Elementora. Gdy wpiszesz sobie Elementor we wtyczkach, no to będziesz miał tutaj mnóstwo dodatkowych rozwiązań. Dzięki temu te wtyczki pozwalają na to, żeby się na przykład miał dodatkowe funkcje, ale niestety nie jest to za darmo. Jeśli zainstalujesz kilka takich wtyczek, to po pierwsze zwiększasz prawdopodobieństwo, że Twoja strona się posypie przy aktualizacji, dodatkowo zwiększasz ilość kodu, który jest na Twojej stronie, czyli po prostu ta strona będzie działać o wiele wolniej. No i im więcej wtyczek, tym więcej pracy przy aktualizacjach, tym więcej potencjalnych zagrożeń. Jakie jest rozwiązanie? Wykorzystuj tylko Elementora i najlepiej Elementora Pro. Tam jest większość funkcji, których potrzebujesz. Jeśli masz naprawdę wielką potrzebę, no to ewentualnie możesz sobie zainstalować jedną wtyczkę dodatkową, ale nie przekraczaj tej liczby, bo zrobi się naprawdę niebezpiecznie. Im więcej tych wtyczek, tym więcej potencjalnych konfliktów i problemów ze stroną. Kolejny błąd dotyczy przesłania nieodpowiednich zdjęć na Twoją stronę. Takie zdjęcia powinny być w odpowiednim rozmiarze, no i najlepiej, jeśli są od razu skompresowane, czyli zmniejszone w jakimś programie, aby zajmowały mniej przestrzeni na dysku. Jak to zrobić? Takie zdjęcie, które tutaj dodałem, ma rozmiar 2,5 tysiąca pikseli na 1800. Jest to bardzo dużo w stosunku do sekcji, w której chcę je umieścić. No, często zdarza się tak, że na przykład tak duże zdjęcie umieszczamy w takim małym kwadraciku i przez takie działanie Twoja strona będzie działać wolniej. Jak naprawić ten problem?
Po prostu przygotuj sobie odpowiednie rozmiary zdjęć w programie graficznym. W tym przypadku mogło to być na przykład 1200 pikseli na 800. Możesz też wykorzystać dodatkowe narzędzie do kompresji zdjęć. Mamy tutaj bezpłatne narzędzie TinyPNG. Wystarczy kliknąć sobie tutaj w tą ikonkę, przesłać dany plik i takie zdjęcie po wykonaniu kompresji zmniejszyło swoją wielkość o 57%. Kolejny błąd, który uprzykrza życie początkującym twórcom, to niepoprawne wklejenie tekstu do strony. Załóżmy, że chcesz dodać tekst do bloku i masz przygotowany tekst w Wordzie, który chcesz skopiować. No więc kopiujesz sobie go, zaznaczasz sobie ten tekst i klikasz Ctrl V, czyli wklej, lub po prostu wklejasz to w inny sposób. No i co się stało? No ten tekst został skopiowany, ale wygląda tak samo jak tutaj. Dlaczego jest to błąd? No bo teraz, jeśli wejdziesz sobie w styl i chcesz sobie zmienić jakiś styl, no to ten edytor zupełnie nie działa. No, coś tutaj się zmienia, ale nie tak, jakbyśmy chcieli. Dlaczego tak się dzieje? Gdy wejdziesz sobie na treść i teraz na tą zakładkę, to zobaczysz, że z tekstem wkleiły się również style. Mamy tutaj jakieś przykładowe kody HTML, no i one nadają styl naszym elementom. I przez to nie możesz ich stylować właśnie w tym miejscu. I jak rozwiązać ten problem? Na początek usuń cały ten tekst, który tutaj wkleiłeś. No i tutaj mamy zakładkę tekstu. Możemy kliknąć prawym przyciskiem myszy i kliknąć wklej jako zwykły tekst. I wtedy te style nie będą wklejone. Wszystkie style, które się tutaj zmieniły, są właśnie zmieniane przy pomocy tego edytora. Ale mamy jeszcze drugą opcję. Jeśli nie chcesz klikać prawym przyciskiem myszy, możesz zaznaczyć tutaj jedną ikonkę. Jeśli zaznaczysz tą ikonkę, klikniesz w nią lewym przyciskiem myszy, a teraz wkleisz ten tekst, no to osiągniesz dokładnie taki sam efekt. Tekst zostanie wklejony i będziesz mógł edytować styl tego tekstu w tej zakładce. Kolejny błąd, który ma wpływ na pozycjonowanie z Twojej strony, to nieodpowiednie oznaczenia nagłówków, czyli wykorzystanie nieodpowiednich tagów HTML dla nagłówka. Dlaczego jest to problem? Tagi HTML służą do tego, aby określić strukturę treści na stronie. Jeśli dodajemy sobie nagłówek H1, no to roboty indeksujące, czyli taki automat, który przeszukuje strony, wie, że ten nagłówek jest najważniejszy. Dodatkowo te nagłówki są wykorzystywane przez czytniki ekranu lub inne narzędzia, które pomagają osobom niewidzącym czytać stronę. Więc dlatego jest to bardzo ważne, żeby zachować odpowiednią strukturę. Wykorzystuj nagłówki do tego, żeby stworzyć strukturę Twojej strony, czyli stwórz jeden nagłówek H1 na stronie. Następne nagłówki muszą być właśnie oznaczane H2, H3. Nie wykorzystuj tego oznaczenia do zmiany rozmiaru tego tekstu, ponieważ jeśli chcesz zmienić rozmiar nagłówka, to ustaw te rozmiary w ustawieniach globalnych, albo możesz zmienić poszczególny element, korzystając właśnie z zakładki styl. No i tutaj możemy sobie ustawić rozmiar danego nagłówka, ale najlepiej zmieniać te nagłówki w ustawieniach globalnych. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to oczywiście zapraszam do mojego kursu, link znajdziesz w opisie tego filmu. Kolejny problem, na który możesz trafić. Jeśli wprowadziłeś wszystkie zmiany w edytorze Elementor, zaktualizowałeś stronę i nie widzisz zmian na stronie, która jest wyświetlana klientom, no to może być jedna bardzo ważna przyczyna. Korzystasz z wtyczek przyspieszających stronę i niektóre z nich wykorzystują właśnie pamięć podręczną. Jeśli masz taką wtyczkę, jeśli wykorzystujesz jedną z tych wtyczek, może to być również inne rozwiązanie, no to tam będzie opcja wyczyszczenia pamięci podręcznej. No i taką pamięć podręczną musisz sobie czyścić albo automatycznie, albo ręcznie po każdej zmianie na stronie. Kolejny bardzo duży błąd: nieprzygotowanie strony pod urządzenia mobilne. Jeśli stworzyłeś sobie stronę w widoku na komputer i wszystko fajnie wygląda, to upewnij się, że wygląda również bardzo dobrze na urządzeniach mobilnych, aby ta strona była czytelna dla Twoich klientów. Bardzo duża ilość wejść na stronę będzie z urządzeń mobilnych, dlatego przygotuj sobie właśnie różne widoki i dostosuj każdy element pod urządzenia mobilne. Możesz się posłużyć właśnie tymi podstawowymi widokami lub dodać jeszcze inne punkty załamania. O tym wspominam w moim kursie WordPress Elementor. Uwaga, to jeszcze nie koniec, mam dla Ciebie dwa bonusowe błędy, które możesz popełnić. Jeśli korzystasz z tak zwanych importerów treści, czyli na przykład szablonów gotowych stron internetowych, no to te narzędzia niestety dodają różne elementy na Twoją stronę. Będą to na przykład dodatkowe zdjęcia, wpisy, wtyczki i po importowaniu takiej treści musisz posprzątać, musisz usunąć wszystkie zdjęcia, które nie są Twoje, usunąć wszystkie wpisy blogowe. Dlaczego warto to zrobić? Te treści będą wyświetlane w przeglądarce pod Twoją marką, więc wygląda to totalnie nieprofesjonalnie. Druga sprawa jest taka, że może to negatywnie wpłynąć na pozycjonowanie, a trzecia, po prostu będziesz miał bałagan na swoim hostingu, będziesz miał niepotrzebne pliki, więc musisz zrobić z tym porządek. Kolejny błąd, który może Cię bardzo, bardzo dużo kosztować, to oszczędzanie na wtyczkach. Jeśli chcesz kupić wtyczkę Pro, na przykład Elementora Pro lub inne rozwiązanie i skorzystasz z oferty za 10 zł, no to niestety może zdarzyć się tak, że ta wtyczka ma zaszyty jakiś wirus. No i na przykład ktoś będzie sczytywał dane Twoich klientów i przekazywał je dalej, albo rozsyłał spam przez swoją stronę, co może się skończyć bardzo nieprzyjemnie. Jeśli chcesz kupić licencję wtyczki, to kupuj ją z oficjalnej strony producenta. Jeśli zleciłeś wykonanie strony komuś innemu, to upewnij się, że wykonawca posiada legalną licencję, że kupił ją od producenta i jest u Ciebie aktywna, ponieważ jeśli nie będziesz otrzymywać aktualizacji Twojego oprogramowania, to po pewnym czasie Twoja strona przestanie działać lub znajdą się na niej wirusy. To była lista najczęstszych błędów popełnianych przy pracy z Elementorem. Skąd je znam? Bo sam popełniłem większość z nich. Dodatkowo odpowiadam na setki komentarzy od moich widzów, od moich fanów na grupach na Facebooku. No i tamte Problemy bardzo często się powtarzają, dlatego mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Ciebie wartościowy. Jeśli chciałbyś nauczyć się tworzyć strony internetowe przy pomocy WordPressa i Elementora, no to zapraszam Cię do mojego kursu WordPress Elementor. Link do tego kursu znajdziesz w opisie. W tym kursie pokażę Ci, jak stworzyć stronę internetową krok po kroku, abyś nie popełniał żadnego z błędów. Dodatkowo jest tutaj również szereg bonusów, które możesz wykorzystać, checklisty, które sprawią, że nie będziesz popełniał tych błędów, że Twoja strona będzie skuteczna lub strona dla klienta i będziesz mógł stworzyć powtarzalny proces. Dodatkowo możesz skorzystać z grupy wsparcia dla moich kursantów, na której udzielam odpowiedzi na pytania oraz z cyklicznych spotkań na Zoomie, właśnie które organizuję dla moich kursantów, więc korzystaj z tej oferty, póki jest aktywna, póki jest aktualna, bo ona będzie z czasem się zmieniać, więc warto dołączyć do tego kursu już teraz. Cały opis kursu, który pozwoli Ci stworzyć Twoją stronę internetową w jeden dzień, znajdziesz na stronie kurselementor.pl. Link znajduje się w opisie filmu, więc kliknij teraz sobie w ten link, zobacz ofertę, no i stwórz swoją własną stronę internetową. Jeśli masz jakieś pytania, no to pisz w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. No i do zobaczenia w kolejnych materiałach.